Pani dyrektor, no zapraszamy na scenę. Gorące brawa.
Gorące brawa dla Was i brawa dla Was, dla wykonawców, e, dla nas wszystkich, że nam się udało kolejny raz, czwarty raz. Z tego, co nie widzę, jest gdzieś wójt i zapraszam go na scenę. A widzę, nie widzę. Panie wójcie, zapraszamy bardzo serdecznie, bo teraz nastąpiła ta chwila, żeby wręczyć Wam podziękowania, tak jak co roku, dla wykonawców i w tym roku jest mi niezmiernie miło powiedzieć, że udało nam się zorganizować warsztaty gry zespołowej, które prowadził zespół Roosters i także chciałabym podziękować, e, chciałabym podziękować akustykom, bo zwróciłam uwagę dzisiaj, rewelacja, gorące brawa wszystkim sponsorom. I tutaj zapraszam sponsora, pana Dariusza Koptonia na scenę. Też chciałabym przedstawić, jest jedyny, został, zapraszam wszystkim mediom, tym, którzy wytrwali do samego końca, a to jest taki jeden pan. Nie widzę, no nie widzę, ale to światło, ale to dobrze, że akustycy dali takie światło, bo był klimat.
Dobrze, to jeszcze podziękowania dla pani dyrektor.
Aha. <laughs> A to dziękuję bardzo. A to dziękuję bardzo, a to mnie wójt zaskoczył. Wiecie co, ja nie, nie będę już więcej gadać, bo ja bym gadała, gadała, zagadałabym was na śmierć. Ale zapraszam was w przyszłym roku, obiecajcie, że będziecie. Obiecujecie? Ja tak jak w innych czasach się pytam, ale jeszcze was y, mobilizuję. Weźcie ze sobą każdy cztery osoby, dobra? Tak, ja już... Ja, ja.
Ja nic nie będę mówił, tylko chcę z was zapytać, czy piąty, co wy na to, żeby piąty festiwal w klimatach bluesa i rocka odbył się przy tak pięknym wieczorze na zewnątrz, w jakiejś dobrej, dobrej, na dobrej parterze, dobra scena, dobry klimat, tak?
Tak, spróbujemy. Ale my tu dzisiaj takie hasła rzucamy jak w innych czasach. E, słuchajcie, oddaję głos e, panu wójtowi i bardzo proszę, żeby pan wójt wręczył.
Te podziękowania. A żeby wręczyć podziękowania, to wszyscy musicie znaleźć się na scenie. Wykonawcy, przedstawiciel zespołu, który prowadził zajęcia warsztatowe i bardzo bym prosiła, żeby pan Grzegorz Grunwald powiedział parę słów, czy warto było, yy, to znaczy może wykonawcy, ale on wie najlepiej, czy warto było podjąć się tego trudu, żeby przeprowadzić te warsztaty. Teraz już naprawdę oddaję głos. Zapraszam wszystkie zespoły. Może zacznijmy od zespołów, od podziękowań. Na scenę. Brawa, brawa, brawa.
Ja oczywiście też nie powinien nic mówić, tym bardziej, że, że mój ubiór absolutnie nie pasuje na dzisiejszy wieczór, na dzisiejszy festiwal, no bo co gościu w gajerku może robić na, na takiej imprezie. Ale podziękowanie, podziękowanie dla zespołu muzycznego Suma Wszystkich Dźwięków. Suma Wszystkich Dźwięków za udział. To jest podziękowanie dla Was za udział w czwartym festiwalu w klimatach bluesa i rocka i w podpisach Samorządowy Ośrodek Kultury w Komprachcicach oraz sponsorzy są tutaj wszyscy wymienieni. Komprachcice dwunastego września dwa tysiące piętnastego roku. Wielkie podziękowania dla Was. I chyba mamy drugie podziękowanie dla zespołu muzycznego. O, i tu będzie sprawdzian, na ile z angielskiego. Blues Motive, tak? Z tym będzie troszeczkę łatwiej, dlatego że to sami swoi. Zespół muzyczny Day Off. I, i na koniec, i na koniec, panie dyrektor, jeszcze raz. Za warsztaty, za warsztaty dla zespołu muzycznego.
Rooster.
Zapraszamy.
Ale ja bym chciała, żeby ten pan... Ja bym chciała, żeby ten pan coś powiedział o tych warsztatach.
Ale może najpierw wręczmy podziękowanie.
I... No dobrze, a potem nam ucieknie.
Ci nic nie będzie.
Nie, to może nie wręczę, żeby nie
Dobrze. Ja powiem wam, że to tak bardzo ładnie, bo na dwóch festiwalach zagrali i potem tak żeśmy wspólnie podjęli decyzję i myślę, że, że, że słuszną. Panie Grzegorzu, proszę powiedzieć, że tak.
Znaczy ja się bardzo cieszę, że pani tak myśli, że takie są wasze wrażenia, że to była słuszna decyzja, bo y, to nas y, jakby w pewnym sensie y, tutaj no, mm, nadaje sens temu, co myśmy tutaj robili wspólnie dzisiaj. Chociaż no, ja niestety nie miałem okazji posłuchać wszystkich dzisiejszych koncertów, tylko końcówki y, koncertu zespołu The Day Off i tak się zastanawiałem, czy oni tak szybko wchłonęli to, co myśmy im mówili, czy po prostu są tacy dobrzy już, nie? I czy te, i czy te warsztaty... Y... Rozumiecie, co chciałem powiedzieć. <laughs> No, ja dziękuję bardzo, że y, zostaliśmy tutaj zaproszeni w charakterze takich y, troszeczkę starszych kolegów, którzy y, mogą się podzielić doświadczeniami. Było nam y, przesympatycznie i miło. Y, jeżeli y, kiedykolwiek jeszcze zaistnieje taka y, potrzeba czy chęć, żeby to powtórzyć, to jesteśmy do dyspozycji. Z przyjemnością tutaj będziemy przyjeżdżać i wracać, kiedy tylko będzie trzeba. Dziękuję.
Co jeszcze? Nie, nie, sponsor najwytrwalszy, zawsze do naszej dyspozycji, pan Dariusz Kovtun. I chciałabym bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Musimy znaleźć to podziękowanie. Wójt wręczył. No.
Tutaj jeszcze trzeba dodać, że z córką Vanessą tutaj, która tutaj właśnie macha i nas tutaj, że tak powiem, uwieczy.
Ale, ale wiecie dobrze, że tak się stało, bo ja zapomniałam podziękować Mateuszowi i Wanesie, którzy tak zadbali o to, wiecie, medialne, medialne utrwalenie. Jest jeszcze pan Marek, który zawsze nam towarzyszył. Tak? Jest pan Marek? Jest, na pewno gdzieś jest. On wyszedł, Nowa Gazeta, tak. Też zawsze tak dzielnie z nami. Bo to jest ważne, żeby to uwieczniać, żeby to przekazywać. Pozostali sponsorzy musieli odjechać, ale my na pewno to wszystko przekażemy. Słuchajcie, ja bym chciała, żeby do takiego wspólnego, wspólnego zdjęcia z wójtem, ze sponsorem i wszystkie zespoły, dobrze, żeby to utrwalić. Z akustykami się nie da. Ale nie, no dobry jest ubiór, słuchajcie. No, no dobry, bo to świadczy o tym, że wszyscy mogą tutaj przychodzić. Różni, różni ludzie, tak?
Włączcie nam jakąś muzykę. O, super. Teraz przez godzinę.
Właśnie narodowy. To co? Pozostało nam chyba, pani dyrektor, ostatnie magiczne zdanie wypowiedzieć. Niestety, trzy godziny temu, trzy godziny temu wypowiadaliśmy otwarcie, a w tej chwili to co? Może wszyscy, tak? Czwarty festiwal w klimatach bluesa i rocka uważamy za zamknięty. Do zobaczenia za rok. Dziękuję bardzo.